Siemaneczko, ostrożercy! Z tej strony wasze domowe degustacje Anioła i witam was w kolejnym odcinku z serii Test Ostrości. A dzisiaj przetestujemy sos, który otrzymaliśmy dzięki uprzejmości papieża ostrości. Będzie to Zombie Repellent Apocalyptic Hot Sauce.
Zombie Repellent Apocalyptic Hot Sauce. Składniki: świeża papryka habanero, pieprz, sól, woda, koncentrat soku pomarańczowego, ocet destylowany, guma ksantanowa, kwas askorbinowy oraz naturalne przyprawy.
Nasz zombie jest już w sosierce. Charakteryzuje się tym, że jest bardzo rzadkim sosem. Nie jest jednolity. Widać tutaj drobiny papryk oraz ziarna tych papryk. Nawet jest coś czarnego, kto wie, czy to nie jest pieprz. Zapach bardzo taki kwaskowy, bardzo intensywny. Gdzieś tam w tle wyczuwa się nuty świeżych papryk habanero, bo na tym ten sos jest zbudowany i na tym ten sos buduje swoją moc. Taka kwasowość, octowość i gdzieś tam nuta świeżych papryk habanero. A jak widzicie, jest on bardzo rzadki, niejednolity. Nie jest to sos na pewno kremowy. Niestety wysuwa się na pierwszy plan solonez. Jest bardzo słony. O, teraz od razu uderza już ostrość tego sosu. Jest dosyć słony, nawet powiedziałbym bardzo słony. Chciałbym go obronić, ale niestety ta sól jest wszechogarniająca. Odrobina słodyczy. Gdzieś tam w mojej jamie ustnej jeszcze pozostały drobinki ziaren paprykowych. I w zasadzie tyle mogę o tym sosie powiedzieć. Jedyne, czym się on charakteryzuje, to tym, że on jest bardzo słony. Ja spróbuję jeszcze jedną łyżkę, żeby może wyczuć coś innego.
No niestety, mogę tylko i wyłącznie powiedzieć, że sól, sól i jeszcze raz sól. Jeśli ktoś lubi taką wariację sosów ostrych, no to może być content. Ja natomiast nie przepadam za solą i dla mnie on ma duży minus. Gdyby oczywiście ktoś chciał spróbować, to jak najbardziej Zombie Repellent, ale ta sól niestety zabija jego wartość, więc jak dla mnie, ja go nie polecam. Dzięki za uwagę. Nie zapomnijcie o łapkach w górę. Ci, którzy jeszcze nie subskrybują, kliknijcie w subskrypcję i widzimy się w kolejnym odcinku z serii Testowanie Ostrości. Pa!